No witam was i dzisiaj sobie troszkę popieczemy. Tak, e, zawsze jakoś tak mnie interesowało e, prowadzenie biznesu, ale jakoś tak nigdy się w The Sims cztery jakoś tym nie zajmowałem, więc stwierdziłem, że teraz sobie troszkę to przetestuję. Tak, my tu mamy naszą piekarnię. Tylko czekajcie, czy da się tu jakoś zmienić nazwę tej piekarni? E, dobra, nieważne. E, tutaj jest nasza Dominika Dworzanin. E, Ja kiedyś prowadziłem na moim kanale taką serię, to się nazywa Piękne Dziecko, gdzie w sumie żadne dziecko nie było piękne, ale nieważne. I ona technicznie jest e, spokrewniona z tymi ludźmi. Tak, to była założycielka tego rodu Danuta Targaryen. I tutaj mieliśmy właśnie tę samą generację. No i e, Dominika jest córką Władysławy z... Jezus, nie mam tego. Juliuszem Dworzaninem, ona tutaj miała jakieś bliźnięta z jakimś tam kolesiem, jakimś Leonardem, nieważne. No i tak w sumie stwierdziłem, że ona w sumie dość wygląda dość ciekawie i może sobie popieczmy nią. Chociaż ona w ogóle nie ma umiejętności do pieczenia. To jest w ogóle ten startowy dom, w którym zaczynałem tę serię. Ale my tu raczej nie będziemy przebywać, bo ruszamy do naszego sklepu. Tak, dokładnie sklepu, bo jak się w ogóle okazuje, yy, The Sims cztery, jak chcesz prowadzić yy, piekarnię, to nie jest ona jakby restauracją, tylko jest ona sklepem. Też ja myślałem, że to będzie restauracja raczej. Ale zanim zaczniemy, to tak, yy, czy można zmienić jakoś piekarnię? Jak ona się nazywa Dworzanin, to może nazwijmy to dworskie, dworskie przysmaki. O. I ewentualnie da się tu wybrać jakieś takie cechy parceli czy coś? Miejscówka nastolatków? W sumie może, czemu nie? Kuchnia, kuchnia z duszą, o, przyda się i... O, żyła złota. Też nie wiem, czy to tak działa, ale... A, to takie znajdowanie drobnych sum. Dobra, nieważne. Zawsze to będzie coś. Ale zanim sobie to otworzymy, no to pasowałoby coś um, tutaj upichcić, co nie? Piecz. Tak po kolei weźmiemy wszystko, co jest. To jest tylko pierwszy dzień. No i pieczenia też nawet jakoś nie robiłem w tej, w tej części. Tam tak biega. Sprzedawca? Nieważne. Nie no, w sumie myślałem, że to jest jakiś wampir, bo tak szybko yy, strasznie biegł, no nie? No jak ci idzie? Okej. Ej, ty... A właśnie, bo nas w żałobie, bo w ogóle rodzice jej umarli. Tak, no niestety Władzia i Juliusz sobie odeszli. To jest w ogóle śmieszne, bo Władzia urodziła ją będąc staruszką. Tak, ja pamiętam, jak ona przyszła do nas do domu, będąc siwą staruszką z brzuchem. Nawet nie wiedziałem, że to coś takiego jest możliwe. Okej, dobra, i teraz... Fajnie, mamy drugi poziom. Można coś innego jeszcze robić? Kurczę, zapiekanka rybna. Serio? Czekaj, czy ja na pewno kliknąłem pieczenie? Tak, dobrze. Oj, chleb może jeszcze zróbmy. Czy oni to będą kupowali w całości, czy będą kupowali porcje?
No, teraz tak sobie myślę. O, super. Ej, ty, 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 ty. Myślałem, że ona to je, dobra. Czekajcie, to ja sobie to wezmę. Boże. I czy ja mogę to teraz od razu już tutaj us... O, mogę. Fajnie. Tutaj gdzieś blisko tam. Co tu się robiło? Czekajcie, mamy dwa i pół tysiąca, to no nie wiem, otwórz. To brak pakietów na sprzedaż? A, dobra, bo ja to muszę ten poklikać. Ile to będzie kosztowało? Czy teraz? O, otwarte, dobra. A, właśnie, nie zrobiłem jednej rzeczy, bo tu może trzeba będzie zablokuj dla wszystkich. O, żebym tu nie wchodzili. Fajny odgłos. Czy da się to jakoś gadać? E, o, nie wiem. Powitaj klienta, o. Trzeba witać właśnie. To jest... To, że zachęcam ich, czy jak? Trzeba będzie pewnie jakieś relacje z nimi budować. Czy ja mogę z nimi jakiś sklep? O! Odpowiedz na pytania. Może jednym się tylko zajmijmy na razie. O, za preferencje zakupowych. O, jakiś minusik się pojawił. O, nie wiem, kupujecie coś, czy... Kto tu dzwoni? Nie dzwoni do mnie. Powiem, że nie wiem teraz, co mam za bardzo zrobić. Czy to musi być wysokie, żeby oni to kupili? O, zmniejsza się, chyba coś źle robimy. E, czekać. O, on ma tutaj takie coś. Podlicz klienta. O, o, jedenaście. A co on kupił? I nie widzę, bo mi zasłaniacie. O, tutaj. A to się całe oni kupują, aha. Weź tutaj dalej ich tam urabiaj czy coś. Co? Nie ma tu zbyt wiele rzeczy? To, to, to jest cukiernia, no co ty chcesz? O, tutaj przyszedł jakiś taki Eugeniusz bez nazwiska. O, powitaj klienta. Ten też jest taki nawet w miarę wysoki. Jak ja będę z nimi gadać tak na przykład po przyjacielsku, coś da? O, ten chce coś kupić. Dobra, podlicz klienta. O, trzynaście, jest. Ten koleś nowy, on tak miał wysoko. Nie wiem, no. Pytaj go o zakres cenowy. Nie wiem, może jakieś przyja... Nie, nie wypraszaj go. Przyjacielski, nie wiem, no. Zainteresowania. O, wypytaj, może to wam podwyższy. Kurczę, od czego to zależy, że im to rośnie albo maleje? Nie wiem, bo ja mam tylko strasznie mało tych opcji. Patrzcie, to jest tylko trzy. Jakieś minusiki. Ej, oni zamiast kupować, to sobie tu zrobili jakiś, nie wiem. O, co za wybór. No, w końcu się ogarnął. Może trzeba dać im czas. Żeby się rozglądali, rozgadali. Jeszcze ostatnia rzecz nam została. Kup rzeczcie coś. O, tu jakaś nowa pani przy... trzydzieści siedem? Im to bardziej rośnie, jak oni sami ze sobą gadają. Ona się znudziła. No zrobię taki teścik, czy będą chcieli. Co tam popłacz. Może ci przejdzie szybciej. O, widzicie? Chyba trzeba ich sobie zostawić. A nie zagadywać. Ej, tak dwa razy się zrobił, że chce kupić i, i nie kupuje. Chyba trzy razy. Nie, coś się zacięło. O, w końcu. Dobra, no to zamykamy na dzisiaj biznes. Jutro sobie otworzymy. siedemdziesiąt dwa simoleony, ładnie. Czekaj, to może włączę jakieś automatyczne, wszystkie światła. Dobra, to może ty sobie idź spać, bo jest dwudziesta trzecia, Jezu. Powiem wam, że nawet takie spoko jest to prowadzenie biznesu. Trzeba te znaki pousuwać, żeby na nowe miejsca zrobić, no.
Te prezenty też się nie da usunąć? <laughs> Też może posprzątaj, wysikaj się. Tak średnio ci z tym głodem. To jest znowu jakiś dzień... Pi- nie chcę tego dnia pirata. Takie nudne już. Czekaj, tu co tu mamy? Placek owocowy. O, nice. Może takie dwa placki zrób. Teraz w ogóle wypełnimy całe to wszystko. Jakieś bajgle. O, też bajgle zrób dwa razy. Pewnie tak nie zrobię, ale tak fajne jest to pieczenie. I te skarpetki. Czekaj, co my tu już mamy zrobione, żeby ją tak, wiecie, pilnować? Jeden tylko ten zrobiony. Czyli chyba się nie posłuchała. Albo jednak. Ej, ci to to da. A, bo ty do kieszeni sobie chowasz. Ej. Czekajcie, może to weź wytrzyj, bo jest trochę, trochę wiocha. No i sobie to jeszcze zrobię. A co to jest? A to była ta zapiekanka. To jest bajgle bez dodatków, a to z cebulą. Aha. Ja to może zrobię takie bez dodatków, żeby było fair. No, cztery simoleon zarobiła na sprzątaniu. Spoko. Jak ci idzie z tym? Prawie czwarty, nice. Ona się szybko uczy, bo ma tę cechę geniuszkę, czekajcie. No, ona jest geniuszem kreatywnej głupek. A co tam nowego doszło? Zapiekanka ze słodkich ziemniaków. O, ale bym sobie zjadł takie coś. Dobra. I standardowo sobie wystawiamy. Czekajcie, tylko może tu. Tak obok siebie, żeby to było. No nie udało mi się tak wypełnić wszystkiego, więc może dajmy też trochę tutaj. Okej. Czy to mogę sprzedać? A to zepsute, dobra. Wywalamy. Ty się ubierasz. Stroje. Ten swój chyba. No i otwieramy dru- dzień drugi. A czekajcie, czy ja mogę coś tutaj kupić? Aha. Mój pierwszy simoleon. Dobra, może sobie zaróbmy. Aha, faktycznie zapomniałem, że to trzeba oznaczyć. Na sprzedaż, na sprzedaż. Dobra. Tu już ludzie przychodzą i trzeba będzie ich witać. Przywitaj klienta, ty jesteś kim jesteś? Paluchery, coś tam? Nie wiem sobie. Dobra, tam wszystkich przywitaj i robimy taktykę. Zostawiamy ich samych sobie, niech sobie decydują, co chcą ze sobą robić. Nie? Więc nie wiem, ty sobie pograj na telefonie, graj w grę. O, widzicie? Już coś, no nice. Jednak to działa. Proszę, i kolejna. No, czyli nie trzeba ich zagadywać, dobrze mi się wydawało. Jezu, jeszcze kolejne, jeszcze jakieś dziecko, nie wiem. Ciebie nie kliknąłem, nie? Nie spodziewałem się, no. dwadzieścia trzy, nice. Ten pan prawie wkurzył, takie czerwone miał. Potem tych przywitaj, dobra, bo ci już zaraz byli pierwsi. Ten się też już niecierpliwi. Nie, bo stracimy klienta. Dominika. On się obraził. O, czy zadetka do nas przyszła? O, to musimy ją, o, wiecie, obsłużyć, to fest. Teraz jeszcze tam trzeba będzie przywitać i... Też niedługo to trwa, jak ona im to sprzedaje. Czy ja mogę na przykład to uzupełniać? Za osiemnaście, aha. Dobra, może to uzupełnijmy.
Zobaczymy, jak na tym wyjdziemy. Ten też przepadł. Nie, najgorzej. Dobra, to skończył uzupełnianie tego. O, Zadecka coś chce. Dobra, podlicz ją. Ty olej tę wodę i idź, chodź tutaj. Nas obgada. Powitaj. O, jeszcze ta pani chce, nice. Ej, lepiej nam idzie niż pierwszego dnia. I tamta jeszcze pani. Dobra, okej, bo jest już dwudziesta dwudziesta trzecia, tak jak wczoraj, więc yy, kończymy na dziś. sto dwadzieścia sześć zarobiliśmy, tylko że ja tam jeszcze, wiecie, wydałem na to, żeby to uzupełnić, więc powiedzmy, że na tym trochę straciliśmy, ale mimo wszystko jesteśmy na plusie, więc jest dobrze. Tylko czekajcie, yy, usuń znak, bo ja chcę jednak mimo wszystko trochę rozwijać jej te umiejętności, a to niech zostanie, najwyżej jeszcze wytrzyma. Może nie mieć spać. Okej, dobra, zaczynamy. Pieczenie. Dzień trzeci. Nie wiem, coś takiego w sumie... Na te placki bym robił owocowe. Nie wiem czemu. Też mam ochotę. Na te placki, ewentualnie na to właśnie za, na tą zapiekankę. Nice. O Jezu. Ja wiedziałem, że se smaka zrobię. Dobra, może tak wszystko po kolei też róbmy, nie tylko to samo. Ciasteczka owsiane też są dobre. Dzisiaj jadłem. Chleb serowy nie jadłem nigdy. Oczywiście, że lubi pieczenie. To i nowa praca. O, pierwszy dzień jesieni. Fajnie. Czy to nam jeszcze w ogóle wytrzyma? A bo to jest dziewiętnaście dni, a ja to przeczytałem wcześniej jako dziewiętnaście godzin. To jeszcze jest sporo czasu, żeby to sprzedać. Czekajcie, bo ona ma też tutaj to wyczyść. Ma jeszcze piąty poziom, więc może coś tam doszło nowego. Ja, ciasto marchewkowe. To to już w ogóle bym zjadł. A, bo ty nie możesz wychodzić, bo masz zamknięte. Wstęp dla Dominika, no. Bo chciałem, żeby to wyczyściła. Dobra, przy okazji, jak ja sobie to... Mm, czy ty sobie to czyścisz, to ja sobie to porozstawiam wszystkie słodkości. O, jak piękne i czyste. Dobra, ty się standardowo ubierz. Może się ubierz może w to, na ciepłą pogodę. Idź sobie tutaj standardowo i... Chociaż w sumie... Czemu ten Ambroży do mnie dzwoni? Nie dzwoni do mnie. Oczywiście... A, że mnie zapomniał. Trzeba to wszystko na sprzedaż ustawić. Czekać, o, tu sobie może też coś kupimy. To to jest kasa sklepowa jutra. Nie, to jest jakieś takie... To dla jakichś pracowników, jakieś koszulki. Ja bardziej chciał coś takiego, poważny klient albo coś, no, więc otwieramy. Dobrze, ty witaj sobie klientów standardowo. Ej, czemu go nie mogę powitać? On tu już był? Strasznie dużo tych ludzi, przeraża mnie to. Czy wszystkich powitałaś? Co to jest? Spięta, bo to brudne chwile? Albo sprzątałaś. <laughs> No widzisz, niestety, no musisz sobie radzić sama. Mogę ich zakupy, ale nie no. Jakaś laska w ciąży. Nie chcesz sobie smakołyków dla dziecka? Nie, nie wypraszaj jej, nie. Nie masz zachcianek? Ach, minusiki, dobra, standardowo, stawiamy ich samych. O, ta z dreadami chce coś kupić. Nikt nie chce tego marchewkowego ciasta? Gdzie on jest? Gdzie to marchewkowe? Dobra, tu jest. czterdzieści jeden, jas. No może zagraj sobie w grę, żebyś się lepiej poczuła.
Woj, woj? Co, co ty powiedziałeś? Wulgarny. O! Jezu, kamera mi uciekła. Ta ciężarna chce coś. Ta ciężarna, czy tylko tak wygląda? Oj, też ten chce, dobra. Ten też chce, Jezus. Jak jeden mąż. czterdzieści siedem. O, to brudne się robi. Grunt jest taki, że jak się uzbiera pewna liczba klientów, to oni zostają, potem się wymieniają. Ej, coraz lepiej nam idzie, jestem pod wrażeniem. Czy my go powitaliśmy? Oczywiście, że tak. O, przy okazji to wyczyść, no. Trzeba dbać. Ej, nikt nie kupił tego marchewkowego. Ja bym kupił. Naprawdę. Powiedz, że marchewkowy kupujesz. czterdzieści osiem, tak. Jak to brak obiektu na sprzedaż? O, to też wydaj. I to też. Ej, co to jest? Nie kliknąłem tego wcześniej? O, tutaj pani w niebieskim chce. No to za wybór dwie rzeczy zostały. To też jakaś ciężarna. Nie chcesz sobie ciasteczek kupić? Jedna rzecz została, ludzie, kupcie rzecz ją. No se żarcie z nudów poszła zrobić. No to jak ludzie, bo się już tak, nie wiem, parę godzin zastanawiacie. To za wybór? Gdzie jest ten koleś? Ej, co za wybór? A tego kolesia to w ogóle nie widzę. Ej, co jest? Coś się zbugowało? Nie, coś się musiał zbagować chyba. Chcę sprzedać jedną rzecz ostatnią. Może wyczyść to. Jeszcze jakieś dziecko przyszło. Już był wcześniej. Jest, dobra, stary się zdecydował. Jest, super. Zarobiliśmy trzy trzysta cztery. cztery. trzy trzysta cztery. Wow. W sumie jakby tak rozbudować tą piekarnię, zatrudnić pracowników, może tak dwóch, maks jednego, ona by se piekła, ten by sprzedawał, albo na odwrót. I z tego niezły biznes można byłoby zrobić. No cóż, teraz zakończę. Chciałem sobie tego tak przetestować. Może kiedyś powstanie w sumie druga część, nie wiem, może trochę rozszerzymy biznes, jak będę mieć wenę. Ja teraz no, dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w następnym. Pa!